Dziewczyny, podoba wam się? Nowy papsio? Gang dwunastolatek się zleciał. No Pawełek, stary. W twojej okolicy i na tym czacie są same wygłodniałe, gorące mamuśki. Przedział trzydzieści do czterdziestu. Wszystkie chcą się tylko z tobą rżnąć. Na tym czacie. Ten czat jest naszpikowany kuguarami, kurwa, i lamparcicami, które chcą się z tobą pierdolić. Więc przestań gadać głupoty, bo tutaj średnia wieku to jest ho, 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 przynajmniej dwadzieścia pięć, przynajmniej. Wiecie co najlepsze w tych live'ach, że tu ludzie sobie oglądają i załóżmy, że masz ziomka znajomych i razem sobie oglądacie tego live'a, to twój ziomek wie o tym, że oglądasz tego live'a. Wiecie, i vice versa, macie powiadomienie. Więc sobie można patrzeć, kto się ogląda. Aha, albo z kim sobie oglądasz. Kto wie, czy to wasza, jakaś wasza napalona koleżanka nie siedzi, nie ogląda. Trzeka ludzi ogląda bulwę. Najlepsze jest to, że jak robię roleplaying, staram się, przygotowuję, rozpisuję to na kartkach, kurwa, na tablicach, obliczenia. Gram w Ligę Legend, staram się, tą muzykę dobieram, nie ma widzów. sześćset osób, tysiąc osób to jest góra. A odpalę zjebaną bulwę, powiem dwa razy, że twoja matka jest kurwą i trzysta, trzy tysiące osób tu jest. Nie wiem, czym się... Czy, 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 no, no, raczej się trzeba czymś martwić, nie? Bo to pokazuje, no, poziom odbiorców, nie? No i jednocześnie poziom twórcy, tylko ja, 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 ja paletę, że tak powiem, kontentu to dobieram codziennie nową, tak? Znaczy codziennie nową barwę z palety kontentu. A wy, wy chcecie tylko jedno, tylko jedno chcecie, chamstwo.
Co ty gadasz?
Dokładnie, chamstwo. Cham. Ludzie lubią chamstwo, dziewczyny lubią chamstwo. Ja miałem dziewczynę fajną, tutaj kwiaty kupowałem, wiesz, nawet nie ruchałem, tylko cipkę tak o przez papierek lizałem, żeby, wiesz, żeby, wiesz, czysta była, nie? Wiecie, o co chodzi. Za ręce było grane, yy, do starej jej mówiłem mamo, o, mówiłem do jej matki mamo, normalnie, tak, pojebane gówno. I normalnie nic nie było. I raz tylko powiedziałem do niej ty suko, raz. I potem już nie mogła się do mnie odczepić, jak rzepa za mną chodziła, jak rzepa. Rozumiesz to? Ja za nią trzy lata chodzę, tu szpagaty walę, kurwa, cingi bongo, wyjebane ma na mnie. Powiedziałem do niej, ty kurwo, ty szmato.
Rogo siema Paris, z tym łbem wyglądasz jak mój chuj, pozdrowa, ja cię pozdrawiam Rukiego pięć złotych.
Gościu, gościu, to on stała pod drzwiami, mówiła, Filip, proszę, kochaj mnie, pieprz mnie. Ja mówię, kobieto, o co ci chodzi? Naprawdę. I ja mam teraz dwadzieścia osiem lat, nie? Mam dwadzieścia osiem lat. Ja nie pierdolę głupot, najlepsze to, że nie są głupoty. Tylko powiem wam coś jeszcze.
Entliczak dawaj przegląd a potem insta jak za starych dobrych lat pięć złotych.
Zara będzie, poczekaj. Ale wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim, że ja wiem, że to jest śmieszne, co ja teraz mówię. I wy się śmiejecie na czacie. Tylko że to jest kurwa naprawdę, to jest prawda. Bo ja kiedyś też spotkałem takiego gościa. Miałem tam osiemnaście lat, byłem taki, wiecie, żel na włosy, ładny byłem, wiecie o co chodzi, jeszcze silny, kurwa, coś się chciało w tym życiu robić.
Monka pozdrawiam od żeńskiej części publiczności.
I... Poczekaj.
Nadrobiłam dziś ostatnie twoje streamy, a teraz przebieram nóżkami na ligę i Valoranta. Up pięć złotych.
Uhuhuhu.
Super, dziękuję ci za piąteczkę, wariatką, kocham cię. I słuchajcie, i ja te, i te, taki gość mi coś tam mówił, nie? Że ty musisz po laskach to trzeba jechać. A ja mówię mu, co on pierdoli? Co on pierdoli? Śmierdzący chłop za kolami, co on może wiedzieć? I dzisiaj jestem tym gościem i wiem, co on mówił, co chciał mi przekazać.
Jak mdok to dowód na to, że widzowie czekają na twoje vlogi pięć złotych.
Ale moich vlogów nie będzie, bo tu robię vlogi. Ale co? A, czyli moje, moje vlogi, czyli to samo, co teraz mówię, tylko że w ka z kamerką, w tanktopie na grubej bombie, kurwa, idę i mówię y, y, życiowe prawdy. To jest, kurwa, chuje rozbić, kurwa. Wam się dało wmówić, kurwa, że siłownia zmieni wszystko, kurwa, że ty życie sobie ułożysz. Chuja sobie ułożysz życia, kurwa, jak nie potrafisz sobie ogarnąć normalnie sam w sobie czegoś. Ty chcesz vlogi, bo chcesz sobie, kurwa, wiesz, dawne czasy przypomnieć. A chuj ze z tobą, kurwa, w piździe mam takie coś, stary. Jakbyś oglądał te vlogi uważnie, to byś ich w ogóle nie potrzebował. Czyli by to nie było, byłbyś milionerem, byś latał gdzieś. Chuj z tym wszystkim. Ale wracając do tego chłopa. Wracając do tego chłopa, co mi mówił o tych życiowych prawdach. Że trzeba po tych babach jechać. Majewskim się staniesz. O, już, już się stałem. Już z dupą codziennie spacery są robione. Patrz, jakie zęby białe mam. Zęby białe, kurwa, mówię ci. Już chuj ze mną. E, słuchaj, i zacząłem mówić, kurwa. No z tym chłopem, co mi mówił, że, że do kobiet trzeba być agresywnym. Ja nigdy w to nie wierzyłem, czyli coś tam wiedziałem, nie? Ale, ale śmiałem z tego. I teraz już po prostu to wiem. Do baby musisz być zimny. Rozumiesz? Zimny. No taka jest prawda, taka jest prawda. Niektórzy umysłowo zostali na siłowni, kurwa. To też pokazuje i obnaża w ogóle wasze jakiekolwiek umiejętności adaptacji, kurwa, do rzeczywistości. Bo wam, kurwa, zabierałem siłownię na jeden dzień i wy, kurwa, nie macie pracy, kurwa. Wy nie macie o czym gadać, kurwa.
Aleksandra jednak oglądam pięć złotych.
Pół. Aleksandra, psz, proste, piąteczka dla ciebie. Oczywiście może agresywnie zajechałem, bo jestem taką osobą i może pochodzę w skrajność w skrajność, ale trzeba być wielobranżowym, trzeba mieć wiele umiejętności, rozwijać to, a nie tylko podnosić sztangę, kochani. Patrz, kurwa, jaka łapa.
Bardzo ciebie lubię, a najlepsze, że mnie zmutowałeś, bo skrytykowałem Lola Gimba zapłacić pięć złotych.
Kurwa! Tak, zawsze tu będę, ja po prostu, wiesz, może inaczej ci powiem. Jak krytykujesz, załóżmy, stoję sobie z, ko z kolegami, nie, w grupce i do nas podchodzisz i mówisz, że jesteście chujowi, no to my nie będziemy czegoś takiego tolerować, tylko takie coś odrzucamy, nie? Idź sobie gdzie indziej gadać takie rzeczy. Wiesz, o co chodzi? Bo to, to jest coś, co jakby wchodzisz na imprezę i tak, ale macie chujową imprezę. Specjalnie tu przyszedłem, żeby to powiedzieć, nie? To jest pojebane gówno, wyjebać, wyjebać ci starego.
Jak mdok co ty pierdolisz? Vlogi oglądałem dla beki, a siłka obok chuja mi leży. pięć złotych.
A, czy teraz nie ma beki? Czy teraz, kurwo jebana, chcesz mi powiedzieć, że nie ma beki? Tak? Że teraz nie ma fajnej beczki? Że ja walę filtr, zgrubiam swój głos, wyśmiewam rzeczy, które lubię, Te, tego sarkazmu nie czujesz, kurwa, tej całej groteski, którą tworzę tu od, kurwa, jebanych dwudziestu pięciu minut? Nie czujesz tego klimatu?
Hubercik Parisku kochany pozdrów Kacpra Grubasa co boki ma jak bułki do hot doga pięć złotych.
Kurwo. Co ma, kurwa?
Już mi się nie podoba, moja twarz taka prawdziwa już mi się nie podoba, stary. Patrz, jak robię, patrzcie, tu jest normalna, nie? Czekaj, tu o. Tu. O, widzicie, normalny jestem, taki...
Pablo siemano mordo pozdrów na pięć złotych.
Kurwa, a tu? Jaka fajna bulwa! Coś z tą kamerką się pierdoli, może światło mu zajebę mocniejsze.
Penis lochy rucham ci starego a tam dwadzieścia złotych.
Ty byś mi starego nawet, chłopie, nie poderwał, a co dopiero o ruchaniu, chłopie. Ty byś mojego starego nie uruchał. Nie ma opcji. Nie ma opcji. No, nie, nie ma opcji, żebyś mi starego zruchał. No i tak po prostu. Możecie podać I G fajnej kobitki na priv. Ja cię dupia. Fajne dziewczyny. Właśnie, te dziewczyny, one mieszają w naszych głowach. Puszczę muzykę nawet. Oj, te dziewczyny, one tu mieszają nam naprawdę sporo.
Microphone muted. Muted.
Oj, te dziewczyny to nas zmieniły, nie chłopaki? Możesz językiem dotknąć nosa? Ta. Twojej starej dotykam językiem nosa, tak. Tylko wystawiam jej? Ona, co ty robisz, kurwa?
Machiavelli Dudliwi mi się podoba, że jesteś sobą i ciągle robisz streamy, vlogów nie potrzeba, pozdrawiam pięć złotych.
Jak, co, kurwa? Dzięki za piątkę. No, czy ja wiem, czy jestem takim sobą? Ja już to nie wiem, kim jestem, kurwa. Zabłądziłem w internecie, odpierdala mi. Jakim sobą jestem? Chłopie, jest dwudziesta trzecia, dwudziesty pierwszy kwiecień, ja mam dwadzieścia osiem lat. Powinienem teraz dziecko jakieś chować czy coś, a ja siedzę i oglądaję bulwę w internecie. Kurwa, gościu, jakim jestem sobą?
Wiktor B. Siemanero pocisnij Huberta Wlodarczyka smierdzacego trolla pięć złotych.
Jestem, kurwa, gównem. Hubert p-, Włodarczyk, ty trolu śmierdzący. Jebać ci starego. Jak tam w chacie? Epidemia w domu... W, tak, no spędzam w domu epidemię, um, że tak powiem. O, ale tu się sypie.
Lengus dobry wieczór tu stary Lengusa proszę oddać wszystkie donaty hehehe pięć złotych.
Jak już rozjebany jest hajs donate'ów, kurwa. Lengus wysyła, ja już kurwa na konto wdupcam, człowieku. Branżuję to w, na cypryjskich kontach i wypluwam na swoje czyste. I może mi popierdolić już Lengus. Tak już są donate'y robione. Twoja piątka już jest inwestowana w tym momencie. Ta piątka stąd poszła inwestycja.
Jakub Paris, jaki masz model tych słuchawek, pozdrówki. pięć złotych.
No właśnie, ja bym ci powiedział, znaczy powiem ci ten model, ale nie płacą mi, rozumiesz? Bo ja jestem wulgarny, kurwa. I nie, nie chcę nikt ze mną współpracy robić, rozumiesz? Żadna firma nie chce ze mną współpracować, bo jesteś wulgarny, bo kurwa, bo matkę ruchasz, przestań to robić, to ci będą z tobą...
Jak mdok jak ci normalnie nos na mordzie leży typie.
Nie, nic, nic.
pięć złotych.
Okupcone majty. Kiedyś chodziłem za dziewczyną, byłem miły, skromny, adorowałem ją jak nikogo. Powiedziała, żebym się odjebał. To jej wyjebałem lepca i nasrałem na klatę. Do dzisiaj chodzi za mną po sądach. pięć złotych.
No. No bo nasrałeś na kogoś, stary. Wyrzuciłeś fekalia, no to wiesz, to, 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 to bzdura w ogóle, co ty zrobiłeś? Eee, jak poderwać dziewczynę, nie umiem do żadnej zagadać, proszę pomóż mi. No ale widzisz, Bartek, pytasz się na internecie, jak zarwać dupę. Zarwać, nie? Zarwać. No to jest kurwa jakiś szczaw do rwania, kurwa, jakieś owoce z drzewa zjebnięty. Chłopie. <clears throat> Dziękuję za donaty. Witam, byku. Mam... Dobrze, że się nie wyświetliły te donaty. <clears throat> Słuchaj. Problem leży już u podstaw twojej decyzji. Jak wyrwać kobietę? Traktujesz ją po pierwsze uprzedmo... Yy, no, kurwa, uprzedmo...
Witam byku, mam info jebać Disa Abarisa, Acisa, Adonisa, Adonisa, Adisa, Aksisa, Aldisa, Aleksisa, Aloisa, Amadisa, Amarylisa, Amarylisa, Amicisa, Anolisa, Anubisa, Apisa, Aramisa, Bajkopisa, Baublisa, Borisa, Suareza pięć złotych.
Uprzedmiotowienie. Ja pierdolę, nie wytrzymam. <laughs> Borysa, kurwa. Dobra, skończ pierdolić. Słuchaj, to jest tak, że traktujesz ją jak rzecz i traktujesz to jako jakiś, jakiś challenge, jakiś, no nie wiesz, jakąś misję, nie? Chodzi o to,
Cukiks siema, co tam rudy walimy kiedy jaką gorzałę sześć złotych.
nie piję wódki, nie piję alkoholu. Po alkoholu ostatnio miałem lęki. Normalnie siedziałem w domu i myślałem, że psy mnie wpadną, kurwa, zgarnąć za nic. Normalnie, serio. Miałem takie lęki, seryjnie. Napiłem się tutaj, o, z teściowym, z teściem to coś porządziliśmy. Porządziliśmy. No. I było naprawdę, normalnie siedziałem w domu i...
Jerzy raczej wiesz co sa odżywki, które pomagają i widać jakieś efekty po paru tyk, tak samo tabletki, które poprawiają witalność skóry na głowie.
Lęki.
Ponoć to genetycznie idzie pięć złotych.
Ale jak, co ty, to się, to, ale ty rozumiem, że pijesz do mojej, kurwa, skóry na głowie? Coś pojebało ci już coś tylko w piździe, kurwa? Bo mam troszkę łysiny więcej? Co ty w ogóle pierdolisz, chłopie? Kozackie są zakola i koniec, koniec tematu, kurwa.
Dekasolo polecam przeszczep włosów z dupy na głowę pięć złotych.
Następny, kurwa. Z mojej dupy na twoją głowę możemy przeszczepić, jak chcesz. Słuchaj mnie. Skończyliśmy, co tam był temat? Z dupami, tak? Z dupami był temat, yy, że my je uż... no, że robisz z niej rzecz, stary. O to chodzi, że to nie może być dla ciebie jakieś zadanie. Ty po prostu poznawaj osoby, interesuj się ludzi, ludźmi, rozmawiaj z nimi.
Dzialo lepiej mieć zakola niż być rudym pięć złotych.
A w pewnym momencie... Może... <clears throat> No nie, nieważne, bo nie da się nic powiedzieć.
Wąski zakola powstają od pocierania o kobiece uda. Po zakolach widać, kto rucha, a kto bije wafla. Pozdro byczku pięć złotych.
Albo ktoś ociera chujem się po głowie, kurwa, i ma zakola. Nie no, to nie było śmieszne. <clears throat> A może trochę. Po prostu zaczynaj poznawać kobiety. Poznawać ludzi ogólnie. Rozmawiaj z nimi, dociekuj się informacji o nich i zobaczysz, w końcu trafi się taka kobieta, która siądzie ci na chuju. Na chuja. Tak? Ja jestem w stanie sobie moją bulwę o połowę przyciąć, że takie, tak się, tak się zdarzy.
Paris siema mordo, ostatnio miałem sytuację, że właśnie kobieta, o którą dbałem, kompletnie mnie olała i wydaje mi się, że jestem po prostu czasem dla nich za dobry pięć złotych.
Czasem tak jest, ale to nie chodzi tylko o kobiety. Po prostu powiem ci tak. Człowiek, inaczej, masz, masz, jesteś pracodawcą, tak? Masz firmę, zatrudniasz ludzi. I...
Michałek hej. Jakiś czas temu rzuciła mnie dupka. Wyjebane w to miałem, dopóki nie zaczęła wstawiać zdjęć z cycuszkami na Instagrama. Miażdży mnie to psychicznie, a zakola mam już większe niż ty. Co robić pięć złotych?
O, ho, ho. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, pierwsza sprawa, już mi nawet wyleciało to z, z tematu. Kurwa, muszę zobaczyć te donaty, bo już zapominam, po prostu zapominam. Nie da się tego. Z dupą wyjaśnimy, to było już kiedyś wyjaśnione to na live'ie. To jest najczęściej, najczęściej zadawane pytanie, że du, dupa mnie zostawiła i wrzuca zdjęcia, bo tu same przegrywy tu przychodzą, nie wiem dlaczego.
Dzialo. Zakola na głowie bardzo często są dziedziczone. Problem ten może też zostać pogłębiony przez nieprawidłową dietę, stosowanie niektórych leków oraz stres. pięć złotych.
Kurwa, no nie wiedziałem, że tyle le lekarzy mamy tutaj na czacie, kurwa. Do Wuhan lecieć, wirusem walczyć, nie pierdolić o zakolach. Siema mordo, ostatnio miałem sytuację, że właśnie kobieta, o którą dbałem, kompletnie mnie zolała. Ja pierdolę.
Takushi chuj ci w sushi, wyślę ci dobre gówno zaraz pięć złotych.
Zajebiście, to wysyłaj to gówno. I czasem to jest tak, że jak pracownik zobaczy, że pracodawca jest raz miły, drugi raz miły, to zaczyna go wykorzystywać, rozumiesz? I to sam dajesz przyzwolenie czasem na to, rozumiesz? Będąc miły i tolerując pewne odchyły, dajesz się wykorzystywać. To jest też twoja wina.
Stary pom.
Następna sprawa. Hej, jakiś czas temu rzuciła mnie dupka, wyjebane w to miałem. Też miałem takie coś. Rzuciła mnie dziewczyna, tam miałem dziewczynę. I normalnie, jak widziałem jej zdjęcie, do którego zawsze waliłem konia, to już nie mogłem przestać na nie patrzeć. W sensie irytowało mnie to. I doszedłem do takiego momentu, że zamiast przestać oglądać te zdjęcia, to ja im tym częściej oglądałem, nie? Wchodziłem, patrzyłem, co ona robi, gdzie ona kurwa jest. Lornetka kurwa po linie w klatce schodowej, gdzie ją szukałem. Przejebane akcje były. Ale to jest normalne, nasz umysł się przyzwyczaja Uzależnia nawet, to jest jak narkotyk. I wiesz, jak z dnia na dzień ta kobieta, którą, z którą byłeś, czy facet, czy po prostu jakaś rzecz ucieka od ciebie, to czasem twój umysł sobie nie może z tym kurwa poradzić i robi jakieś pojebane rzeczy, nie? Tak jest, tak jest. A najgorsze, że jak rzucasz dupę, nie? Rzucasz dupę, mówisz, dobra, chuj z nią, mam wyjebane. Tydzień jesteś kozakiem, a po dziewięciu dniach ona wrzuca zdjęcie z cycuszkami albo z dupką, a ty siedzisz i... Ooo! Jesteś kurwa obsrany, zażygany, śpiki z nosa, płaczesz w domu, kolegów dzwonisz, pizda jesteś kurwa. Tak jest kurwa zawsze. Zawsze. Nie wiem, czy się rozumiemy. Nie wiem, czy rozumiecie w ogóle zawsze. To jak jest, mówię zawsze, to jest zawsze. Każdy tak ma. I na czacie powinniście mi przyznać rację, bo taka prawda, nie? dwanaście lat po ślubie, ale racja. Ja jestem z moją dziewczyną, już dziesiąty rok leci. I, i, i ja wiem, że tam nie wyglądam jak znawca ruchania i tak dalej, ale, ale kurde, no dzielę się z wami moim doświadczeniem, nie? I to naprawdę nie trzeba ruchać piętnastu kobiet, dwudziestu tysiąca. Jak jedną kobietę dobrze poznasz, to będziesz mógł, może nie porady, bo to porada to jakbym, wiesz, rozwiązanie ci, tak, zapodał, ale, ale tak jakby doświadczeniem się dzielę, o. I może, może wykorzystać, może nie. Nie, bo to, powiem ci tak, ja już pewne etapy w życiu mam za sobą, tak? Każdy facet ma taki etap, wiecie, pierwszy samochód, pierwsza dziewczyna, pierwszy seks, nie wiem, tam pierwszy dom, wiecie. No nie można w kółko.
Stary, kupię taką kurtkę. Nie wiem ej, bo sytuacja wygląda tak, że od roku nie jestem z pewną dziewczyną i jak gdy kogoś miałem, to było git, ale jak jestem sam teraz, to tęsknię za nią strasznie jak za zadna, nie wiem jak o niej zapomnieć.
Nie.
Pięć złotych.
Pewnie jakiś chuj ją teraz, rozumiesz, że twoją laskę teraz jakiś gość dupcy, rozumiesz to? Dociska jej łeb do brzucha, żeby wsadzić głębiej kutasa w jej gardło. A ty pierdolisz o jakimś tęsknieniu. Gościu, ocknij się! Twoja dupa robi teraz śmigło na chuju czyimś. A ty gadasz o tęsknocie. Wake up the fucking bitch! Wake up, kurwo! Stary, skąd wy się bierzecie? Tęsknię za swoją dupą, nie? Ona, ona, ona na pewno też leży z poduszką w oknie. <laughs> Tęsknię za Bartkiem. Nie, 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 o nie. Trzyma tutaj, ale kutasa, kurwa, i go wali, rozumiesz? Wstań, kurwa, wstań, bo ja nie będę, ja nie będę żył wiecznie, kurwa. Mi zostało piętnaście lat, dwadzieścia max. I psz. E, wybrałem programowanie. Jak poderwać starszą od siebie?
Oj, kolego, jak to jest naprawdę kobieta starsza od ciebie, to ona ciebie poderwie. I starszych kobiet się nie, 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 nie inaczej, starszych kobiet się nie podrywa. Starsze kobiety, im dajesz okazję, żeby, żeby one cię poderwały. That's right, boy. Bo to nie jest tak łatwo poderwać starą babę.
Stary dobra Paris, przyjmę kurtkę w ramach podziękowań jak narysujesz sobie pionową kreskę na czole dziesięć złotych.
O nie. Ten gość od pionowej kreski jest nieustępliwy. Podoba mi się to w tobie, ale nie będzie kreski na pewno. Na pewno nie będzie. Tak, ze starszymi kobietami to jest tak, że mm, <laughs> można powiedzieć, że ona wie, co już w życiu ją czeka, tak? Ona już wie, czego chce i ty jej to musisz już, kurwa, dać. Więc ona sobie znajdzie ciebie, ona cię poderwie sama. Oczywiście tak trochę żartuję, tak to sobie tam dogaduję. Da się poderwać kobietę starszą. Oczywiście w jaki sposób? Traktuj ją, jak jest starsza od ciebie, jak rówieśniczkę. Albo traktuj ją nawet jak jest, jakby była młodsza od ciebie, rozumiesz? Adoruj ją tak, jakby była młodą kobietą i ona sobie, ona się wtedy poczuje przy tobie młodo i skoczy na chuja tak.
Ścieżonek Parisek dokończ o tym.
Banda jebanych, kurwa, ignorantów, zajebanych decydentów, kurwa, lenistwo, nic więcej. Was można opisać tylko jednym słowem, kurwa. Żałość. Żałość, żal, kurwa, i pogranicze umysłowe. To jest, kurwa, granica między żałością, kurwa, a gównem. No to nie wiem, co to.